Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w dylematach przed kolejką numer dwadzieścia siedem i chciałoby się powiedzieć, mamy to, orzeł w końcu wylądował, bo poznaliśmy wyniki czwartej rundy Pucharu Anglii, przez co również poznaliśmy obsadę pustej kolejki numer dwadzieścia dziewięć. Wyjątkowo było się bez większych niespodzianek, ale nie są to najlepsze informacje pod kątem fantasy, bo w tej kolejce zagra tylko osiem drużyn, przez co jeśli wejdziecie sobie, sobie do swoich składów, to prawdopodobnie macie tam, nie wiem, trzech, czterech, pięciu zawodników, którzy będą mieli spotkanie w tej kolejce. Więc jeśli macie pięciu lub mniej graczy, którzy mają mecz w kolejce numer dwudziestej dziewiątej, to zostawcie łapkę w górę lub po prostu jeśli lubicie moje odcinki, to również nikomu tutaj nie będę zabraniał. Zacznijmy oczywiście od składu tej kolejki, bo w tej kolejce zagrają drużyny Burnley z Brentfordem, Fulham ze Spurs, West Hamu z Aston Villą oraz Luton z Nottingham Forest. Więc poza tymi trzema spotkaniami, które już mieliśmy potwierdzone, to tak naprawdę doszło do spotkania, które miało teoretycznie najwięcej, najwięcej szans na to, że pojawi się w tej kolejce, czyli Luton z Nottingham Forest, więc tak naprawdę nic się nam tutaj nie zmieniło niż to, o czym rozmawialiśmy w ostatnich, nie wiem, dwóch, trzech, czterech tygodniach. Generalnie taki zestaw to nie jest najbardziej taki, o którym marzyliśmy, jeśli chodzi na przykład o użycie free hita, bo szczerze powiedziawszy, użycie free hita na taką, na taką kolejkę nie wygląda najlepiej, ale z drugiej strony zbieranie zawodników z takich ekip też nie wygląda jakoś jako totalnie najlepsze rozwiązanie, więc poza Aston Villą i poza Spurs nie są to opcje, które jakoś tam bardziej byśmy chcieli długoterminowo. Wydaje mi się, że takim optymalnym scenariuszem mimo wszystko, jeśli zakładamy, że na przykład mamy w tym momencie, nie wiem, czterech, pięciu zawodników, którzy mają mecz w tej kolejce, byłoby do, do zbierania kilku zawodników darmowymi transferami, by grać tam, nie wiem, w siedmiu, ośmiu czy dziewięciu, głównie skupiając się na ofensywie, bo na defensywne punkty i tak raczej w sumie liczyć nie będziemy, więc jeśli uzbieramy gdzieś tam pięciu, sześciu graczy ofensywnych dar-, darmowymi transferami, to mi się wydaje, że nie warto grać tego free hita, gdzieś tam się powinno to obronić. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o kluczowych graczy, to mamy Watkinsa, mamy Baileya, mamy Douglasa Luiza, nie wiem, mamy Sona, Richarlisona, mamy Bowena, mamy Toneya, więc to nie są też tacy, tacy gracze, że nie wiem, byśmy brali, e, nie wiem, o kogo, o kogo bym pomyślał, o Munizie, a Muniz w sumie os-, ostatnio też dużo strzela, a więc w sumie generalnie nie jest źle, gdzieś tam pewnie uciłamy ten skład, każdy ma równo źle, więc myślę, myślę, że po prostu jakoś sobie z tym poradzimy. Zacznijmy może ten odcinek jeszcze od kalendarza Bena Kleina, bo skoro poznaliśmy wyniki czwartej rundy Pucharu Anglii, skoro poznaliśmy pustą kolejkę numer dwadzieścia dziewięć i kto w niej zagra, to też trochę nam się rozjaśniło, jeśli chodzi o pustą kolejkę numer trzydzieści cztery głównie, bo tutaj wiemy już, że po pierwsze się osłabiły dużo szanse na granie podwójnej kolejki numer trzydzieści cztery dla Arsenalu, gdyż teraz jest to około sto dwadzieścia dwa procent, czyli w sensie mają do rozegrania jeden dwadzieścia dwa fixa, więc to jest bardzo mało. Szczerze powiedziawszy, żeby Arsenal musiał, mógł mieć podwójną kolejkę w rundzie, w rundzie numer trzydzieści cztery, to Wilki musiałyby przegrać z Coventry.
więc są na to szanse dość nikłe. Zatem tak sobie podsumowując i teraz aktualizując niejako te informacje na temat podwójnej kolejki numer trzydzieści cztery, to w tej podwójnej kolejce numer trzydzieści cztery po dwa spotkania powinny zagrać drużyny Bournemouth, Crystal Palace, Everton oraz Sheffield, więc nie, są, nie jest to jakiś taki wymarzony scenariusz. Stąd znowu dochodzimy do takiego wniosku, że generalnie którą strategię byście nie obrali, czy z free hitem w kolejce numer dwadzieścia dziewięć, czy z free hitem w kolejce numer trzydzieści cztery, to w sumie tu i tu nie będzie to runda, gdzie jakoś wiele, wiele zarobimy. Także po prostu warto to dostosować pod swój skład, pod to, że na przykład, nie wiem, nie chce wam się kulać teraz tych zawodników na kolejkę numer dwadzieścia dziewięć, a w kolejce numer trzydzieści cztery i tak będziecie mieli zawodników do gry, po prostu bez podwójnych kolejek, więc yy, szczerze powiedziawszy, to jest totalnie indywidualna opcja. Ja wcześniej się już zdecydowałem na to, że zbieram zawodników na kolejkę numer dwadzieścia dziewięć, mam już, nie wiem, Baileya, mam Toneya, z takich graczy trochę bardziej dodatkowych, więc dla mnie to jest proste, ale myślę, że u Was może być jeszcze sprawa otwarta, więc po prostu warto, warto zobaczyć sobie na swój skład, ilu macie ewentualnie zawodników, którzy mają mecz w kolejce numer dwadzieścia dziewięć i na tym bazować swoją strategię. Myślę, że nic skomplikowanego. Być może jeszcze w tym tygodniu zrobię takiego mini streama, jeśli chodzi o omówienie strategii, ale to jeszcze zobaczę jak z czasem, bo generalnie muszę Wam na starcie powiedzieć, że nagrywam to drugi, to drugi raz, bo miałem problem jakiś z wideo, mi się wideo zrobiło w rozdzielczości trzysta sześćdziesiąt na dwieście czterdzieści czy coś takiego, tam zakładając oczywiście inne proporcje. Więc generalnie masakra, nie sprawdziłem wideo po raz pierwszy od x czasu, w sensie, że nie zrobiłem testowego wideo, bo nie miałem czasu, mówię, dobra, jest wszystko dobrze. No i nie było dobrze, niestety, więc jest źle. I jest źle też jeśli chodzi o Dominika Solanki czy Hwanga, w sensie źle to jest takie określenie jakby teraz, nie wiem, połamali nogi, ale przy obydwu, przy obydwu tych zawodników mamy taki, takie znaki zapytania, bo przy Solanki mamy sytuację, sytuację taką, że on nie zagrał w Pucharze Anglii, nie znalazł się nawet w kadrze meczowej, a Iraola po spotkaniu powiedział, że to była absencja zdrowotna, bo miał problem z kolanem, gdzieś tam w meczu z City pod koniec pierwszej połowy miał taką sytuację, że gdzieś tam się łapał za to kolano, ale później spotka-, spotkanie grał, grał dalej, w spotkaniu grał dalej, więc nie wydawało się, że będzie coś poważnego. Stąd generalnie, jeśli to jest to samo, to nie wydaje się, żeby Dominik Solanki miał opuścić kolejkę numer dwadzieścia siedem. Oczywiście poczekamy na konferencję prasową, to będzie najważniejsze. O, powiadomienie, super, nie wyciszyłem jeszcze telefonu, ale w każdym wypadku, e, po prostu warto poczekać na konferencję, oni jeszcze będą go badać, będziemy mieli jakieś aktualizacje, ale sam wydźwięk Iraoli brzmiał tak, że powinien zagrać w meczu z Burnley. Zobaczymy, co się wydarzy. Jeśli chodzi o wydźwięk, wydźwięk O'Neilla, to tutaj mamy troszeczkę gorzej. Tutaj powiedział w sumie dość wprost, że będzie zdziwiony, jeśli Hwang zagra w spotkaniu z Newcastle. Oczywiście zaznaczył, że to nie jest tak poważna kontuzja jak wcześniej Neto, czy jak teraz Kuni, ale po prostu ten, ten, ten uraz mięśniowy powinien go wykluczyć na jakiś czas, tak w sensie tak, tak rokując na doświadczeniu, jak, jak wcześniej gracze wypadali po kontuzjach uda. Oczywiście tutaj też będziemy czekać na konferencje prasowe, żeby mieć pe-, pełny zasób informacji, jednak na ten moment wydaje się, że Dominik Solanki powinien zagrać, a Hwang raczej nie. Oczywiście to się może jeszcze źle zestarzeć.
Źle zestarzało się na pewno też to, że wzięliśmy do składu takiego pewnego bramkarza, który nazywa się Martin Dubravka. Generalnie bramkarze to jest sól tego sezonu, jeśli chodzi o Fantasy Premier League, bo kogo, kogo nie kupimy, to oni tak naprawdę punktów nie dają. Ciekawe jest to, że jeśli zobaczymy sobie na, na top pięć punktujących bramkarzy, to oczywiście zobaczymy tam golkiperów jak Pickford, jak Alisson, ale też na przykład Onanę, Leno czy Areole, czyli bramkarzy, którzy teoretycznie nie, nie grają w najlepszych defensywach. Gdzieś tam to jest końcowa ósemka, jeśli chodzi o oczekiwane gole stracone w tym sezonie, więc to nam też pokazuje, że skoro tych czystych kont nie ma, to gdzieś tam można skupiać się też na obronach i też inna strona medalu jest taka, że skoro tych czystych kont w tym sezonie nie ma, skoro po pierwsze ich nie ma, po drugie ciężko je przewidzieć, to dużo lepiej byłoby grać taką strategią, żeby nie robić gwałtownych ruchów na bramce i po prostu poczekać. Ale z drugiej strony ile można, bo pan Dubravka od kiedy skoczył do, do bramki gdzieś tam w kolejce numer szesnaście, jeśli dobrze pamiętam, no to zachował tylko jedno czyste konto, więc to jest totalnie masakryczna statystyka. Generalnie Newcastle w tym sezonie zachowało siedem czystych kont, no i wszystkie się wydarzyły gdzieś tam do kolejki numer piętnaście, do kolejki numer szesnaście, gdy wskoczył Słowak do bramki, już się nic nie dzieje. Generalnie na te wszystkie siedem czystych kont Newcastle, które mieli w tym sezonie, aż sześć było w spotkaniach domowych, więc to ewentualnie byłby taki prognostyk, że skoro teraz mają kilka spotkań w domu, bo mają mecz z Wilkami, później mają z West Hamem, później z kimś tam jeszcze z Brighton chyba mają mecz domowy, w kolejce numer trzydzieści jeden, no to moglibyśmy liczyć na, na te czyste konta, ale znowu dochodzimy do takiego, do takiego momentu, do takiego wniosku, że Newcastle jest najgorszą defensywą w całej lidze. Oni w ostatnich dwunastu spotkaniach stracili goli dwadzieścia siedem, mieli najwyższy współczynnik oczekiwanych goli straconych, także jeśli połączymy sobie to z informacją, że Nick Pope może gdzieś tam wrócić na kolejkę numer trzydzieści jeden, czy na kolejkę numer trzydzieści dwa i tak Dubravkę będziemy wyrzucać, no to myślę, że można rozejrzeć się za jakimiś tam alternatywami. Oczywiście inaczej spojrzymy na tę sytuację w momencie, gdy na przykład planujemy dziką kartę w kolejce numer trzydzieści jeden, bo wtedy i tak te transfery będziemy robić i ten okres, gdy spłaci nam się potencjalny nowy bramkarz, mamy krótszy, ale mimo wszystko mi się wydaje, że to jest możliwe, że gdzieś tam to minus cztery, jeśli kupimy Neto czy Pickforda, może nam się spłacić. Zacznę może w sumie od tego Neto, bo Neto podoba nam się po pierwsze z tego powodu, że ma podwójną kolejkę numer dwadzieścia osiem z Sheffield oraz Luton i generalnie ma bardzo fajny kalendarz gdzieś tam do kolejki numer trzydzieści trzy. On w tym sezonie notuje średnio trzy przecinek siedem interwencji na spotkanie, jest to piąty wynik w całej lidze. No i właśnie ten kalendarz jest takim głównym sprzymierzeńcem, bo, bo z najbliższych siedmiu spotkań aż pięć to są drużyny, które są pięcioma ostatnimi, jeśli chodzi o oczekiwane gole w tym sezonie, więc generalnie mi ta opcja podoba się po pierwsze z tego względu, że ma kalendarz, po drugie, że z perspektywy gracza, czyli jak ja, który zbiera zawodników na kolejkę numer dwadzieścia dziewięć, tak naprawdę ten, ten transfer Neto nie ingeruje w nasz skład, a przy okazji bierzemy sobie dodatkowego, dodatkowego zawodnika, jeśli chodzi o podwójną kolejkę numer dwadzieścia osiem. Dlaczego nie ingeruję w nasz skład? No bo na kolejkę numer dwadzieścia dziewięć i tak mam Areolę, więc generalnie i tak mogę nim zagrać i ten Neto jakoś za bardzo na to nie wpłynie. Co do zalety Bournemouth, to oni w ogóle od kolejki numer piętnaście są trzecią drużyną, jeśli chodzi o oczekiwane gole stracone, jeśli chodzi o współczynnik oczekiwanych goli straconych i lepsze były tylko w sumie defensywy Arsenalu i City, no ale żeby nie było tak dobrze, no to Wisienki w ostatnich siedmiu spotkaniach nie wygrały, nie zachowa-, nie zachowały też oczywiście żadnego czystego konta, więc ta forma ostatnio nie była najlepsza, ale był też kalendarz dużo gorszy, a teraz, teraz będzie lepszy, więc coś może się wydarzyć. No ale oczywiście mamy też Pickforda. Pickford to jest w ogóle gracz, który od kolejki numer piętnaście zachował najwięcej czystych kont, bo aż pięć, miał najwięcej punktów, bo pięćdziesiąt osiem, więc to jest średnio prawie pięć punktów na spotkanie, co w przypadku bramkarza oczywiście bralibyśmy w ciemno. W ogóle traci mało goli Everton, bo w tych dwunastu spotkaniach oni stracili goli tylko czternaście, a Everton w całym sezonie jest czwartą siłą, jeśli chodzi o oczekiwane gole stracone. Rozsądek podpowiada nam zatem kupno Pickforda, ale pazerność na podwójne kolejki sprawia, że w mojej głowie istnieje tylko Neto. Oczywiście w przypadku sprzedaży Dubravki pamiętać trzeba o tej kwestii, że jeśli, jeśli sprzedamy Dubravkę i kupimy Neto czy Pickforda, to dla większości z nas będzie to jakieś pół miliona w plecy, także to jest taki argument i minus. Generalnie nie jestem przekonany jeszcze do tego transferu. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy wy byście zmienili, zmieniali tego Dubravkę, czy byście już da-, dali mu szan-, mu szansę gdzieś tam do kolejki numer trzydzieści, trzydzieści jeden i później wymienili go na karcie. Więc, e, szczerze powiedziawszy, z chęcią posłucham waszej opinii na ten temat, więc dajcie znać. Lecimy dalej. Tutaj mamy znowu ga-, gagatka po Dubravce, bo mieliśmy gagatka w bramce, czyli Dubravkę. Teraz mamy gagatka jak Estupinian. W sumie na razie pokażę może, e, co, co tam nawyczyniał ostatnio nas, nasz ulubiony lewy obrońca Estupiñán. No to Estupiñán to jest gracz, który był kupiony do naszej drużyny po trzech spotkaniach, gdy zdobył łącznie dwadzieścia punktów ze Spurs, West Hamem i Wilkami. Wrócił po kontuzji, wykonywał stałe fragm-, stałe fragmenty gry, zdobywał punkty. No wow, super opcja fantasy. A tu się okazuje, że w kolejnych pięciu spotkaniach zdobył tylko trzy punkty i tylko raz zagrał więcej niż czterdzieści pięć minut. Więc generalnie skoro mamy gracza, który ma blanka w kolejce numer dwadzieścia dziewięć i ma też po, tej, po tym blanku słaby kalendarz, e, który, nie wiem, nie ma minut, nie ma punktów, który kosztuje pięć zero, no a pięć zero oczy-, oczywiście w Berlinie na ulicy nie leży, no to tak się argumenty nam łączą, że warto byłoby, było, byłoby go sprzedać. I do wczoraj bym jeszcze mówił, że warto by go, byłoby go sprzedać, ale pojawił się kolejny argument, że Lamptey nie zagrał w pucharze z powodu kontuzji. No nic nowego, Lamptey to jest gracz, który jest co chwilę kontuzjowany, a skoro nie byłoby Lamptey'ego, no to te oczekiwane minuty Estupiniana jednak rosną. Więc, y, znowu, pocze-, poczekałbym prawdopodobnie do konferencji prasowych, czy nam się coś, coś tutaj wyjaśni. Poczekałbym również na jakieś przewidywane składy wśród kibiców Brighton. Jeśli znajdziemy tam Estupiniana, to myślę, że jeszcze można go za-, zatrzymać, tym bardziej, że gdy zobaczymy sobie na graczy, który, których potencjalnie chcielibyśmy kupić, no to wyboru najlepszego nie ma, gdyż Yy, mamy Senesiego, mamy Dotiego, mamy Udogiego i cała ta trójka od kolejki numer dwadzieścia, czyli w ostatnich siedmiu kolejkach, jeśli dobrze liczę, zachowała tylko jedno czyste konto. Więc znowu wymieniamy tak troszeczkę sikierkę na kijek, gdzieś tam sugerując się tymi lepszymi spotkaniami. W przypadku Senesiego oczywiście argumentem jest to, że ma podwójną kolejkę numer dwadzieścia osiem, ale będzie to gracz bardziej dla menedżerów, którzy grają free hita w kolejce numer dwadzieścia dziewięć, bo inaczej ciężko będzie z tymi zawodnikami. Co innego jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Dotiego, bo Dotti będzie raczej dla graczy, którzy grają strategią, by ciułać zawodników na kolejkę numer dwadzieścia dziewięć. Co do Senesiego oczywiście warto też pamiętać, że on ma aż osiem żółtych kartek, jeszcze dwie sprawią, że będzie pauzował dwa spotkania, więc może nawet się wydarzyć taka sytuacja, że nie zagra w drugim meczu podwójnej kolejki, bo będzie już pauzował za te, za te żółte kartki. Więc szczerze powiedziawszy, to byłby taki argument mocno in minus, jeśli chodzi o kupno Senesiego. Co do Dotiego, no to Dotti w sumie wygląda tak, że w każdym meczu mógłby zdobywać punkty w ofensywie. Miał też to spotkanie z Sheffield jeszcze, nie, jeszcze niedawno, bo dwie kolejki temu, gdzie wykreował aż dziewięć okazji w jednym spotkaniu, ale niestety ostatnio tych punktów nie przywozi. Po serii, gdzie, gdy miał tam pięć czy sześć spotkań bez blanka, ja go wtedy kupiłem na mecz Sheffield i od tego czasu punktów niestety nie zobaczyłem. No ale oczywiście jeśli zobaczymy sobie na liczby, jeśli zobaczymy sobie na średnią pozycję, no to Dotti z tej trójki, którą mamy na planszy, wypada najlepiej, gdyż w ostatnich pięciu spotkaniach oddał pięć uderzeń, wykreował czternaście okazji. Luton gra bardzo wesoły futbol, więc na czyste konto oczywiście raczej nie liczymy, ale na punkty z przodu jak najbardziej, tym bardziej, że po prostu Luton jest dobry w stałych, w stałych fragmentach gry, a stałe fragmenty gry wykonuje Alfie Dotti. Więc to by były argumenty za tym, żeby wziąć Alfiego Dottiego. Co jeszcze do Udogiego? Udogie to też jest y, gracz drużyny, która nie jest tytanem, jeśli chodzi o defensywę. Czyste konto ostatnie, jeśli dobrze pamiętam, to kolejka numer siedemnaście, zatem dziesięć spotkań temu. Trochę trzeba było na to poczekać, ale jeśli chodzi o Spurs, to mamy trochę argumentów, o czym zaraz powiem w przypadku pomocników. No bo po pierwsze sobie odpoczęli, po drugie mają fa-, mają fajny kalendarz, no i po trzecie mają mecz w blankowej kolejce numer dwadzieścia dziewięć, co jest bardzo ważne, więc Udogie ma też ten plus bardziej dla graczy, którzy czuwają tych zawodników. Udogie w ogóle w ostatnich czterech spotkaniach miał gola, miał asystę, więc z przodu zaczął się w końcu pojawiać po tym, gdy miał, po, po tym, gdy miał taki okres posuchy, gdzie gdzieś tam w połowie, gdzieś tam dziesiąta, piętnasta kolejka, nagle przez, przestał dawać punkty, przestał się pojawiać, pojawiać w ofensywie w ogóle, grał dużo bardziej defensywnie. No to teraz widzimy, że znowu hasa aż miło w ofensywie i myślę, że nawet jest lepszą opcją niż Porro, bo Porro to strzela z, pucha-, z pukawki, a Udogie, e, z karabinu maszynowego, więc podsumowując ten wątek Estupinianowi, to szczerze powiedziawszy poczekałbym z transferem, przynajmniej do piątku gdzie, czy soboty, gdzie nam, nam może coś tam się jeszcze wyjaśnić. Po drugie, za minus cztery raczej bym tego nie robił, jeśli mamy oczywiście kim zagrać. Po prostu widzimy, że te opcje, które mamy do wyboru, nie są najlepsze i myślę, że chyba nawet lepiej zrobić transfer na bramce niż na obronie w tym momencie, bo tam chociaż wymieniamy takiego totalnego parodysta jak Dubravka i tak nie mamy kim grać. No a jeśli mamy Estupiniana, to prawda, prawdopodobnie ktoś tam na ławce jeszcze jest, kto może ewentualnie zagrać. Także to tyle, jeśli chodzi o obronę. Jak widzicie, zbyt dużo opcji nie mamy, ale za to mamy bardzo dużo opcji, jeśli chodzi o pomoc i mamy też gracza, którego potencjalnie możemy sprzedać. I tym graczem jest Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne to jest zawodnik oczywiście świetny. On po powrocie w dziesięciu meczach miał bodajże dwa czy trzy gole i jedenaście asyst.
Generalnie po prostu te liczby ma cudowne, ale mam problem, jeśli chodzi o minuty, bo on najpierw, gdy wrócił po powrocie, zagrał w dwóch spotkaniach po trzydzieści minut, co się nie zmieściło na tej planszy. Następnie pojawiło nam się takie fajne światełko w tunelu, widzieliśmy, że Belg może wrócić już, już do takiej optymalnej dyspozycji, gdyż na pięć spotkań cztery razy zagrał w wyjściowej jedenastce i trzy razy zagrał aż dziewięćdziesiąt minut, więc wskazywałoby nam na to, że, że Belg wraca do swojej dyspozycji, że już po prostu jest na tyle zdrowy, że może grać pełne spotkania, ale później przed meczem z Brentford pojawiła się taka wątpliwość, że po prostu on może nie zagra-, nie zagrać, że czuje się po prostu gorzej, że odczuwa jakiś dyskomfort. I w tym meczu z Brentford zagrał minut zero, później z Bournemouth zagrał minut siedem, więc w tych, w tych dwóch ostatnich spotkaniach ligowych zagrał łącznie siedem minut i zagra-, zagrał też przy okazji na nosie wszystkich posiadaczy, w tym mnie. No ale później w meczu Pucharu Anglii zagrał, zagrał pełne dziewięćdziesiąt minut. I można to interpretować dwojako. Z jednej strony fajnie, jest zdrowy, z drugiej strony skoro zagrał dziewięćdziesiąt minut, to nie wydaje mi się, żeby wyszedł w pierwszym składzie na mecz z Manchester United. Patrzmy na to, jak Guardiola zarządzał tymi jego minutami w tym sezonie i jak on sam w ogóle powoli siebie wprowadzał, mów-, mów-, mówiąc o De Bruyne, no to nie wydaje mi się, żeby po prostu Kevin De Bruyne wyszedł w pierwszej jedenastce na mecz z United. Nawet jeśli by wyszedł, no to i tak przeważnie mamy potrojony atak City, a przy kalendarzu United, Liverpool, Blank, Arsenal i tak trzeba się kogoś pozbyć, stąd wydaje, wydaje mi się, że taki pierwszy do odstrzału może być właśnie Kevin De Bruyne i kto ewentualnie za niego. To taki pierwszy zestaw to jest trójka synów, czyli Son, Richarlison i Maddison. Generalnie wydaje mi się, że posiadanie zawodnika ofensywnego Spurs to jest taki chyba najlepszy wybór na najbliższe kolejki, patrząc na kalendarz i na inne jakieś tam okoliczności, niezależnie od granej strategii, bo po pierwsze Spurs są po dwutygodniowym odpoczynku, także wlecą ze świeżą krwią, no i spotkają się teraz z fatalnym Palace. No oczywiście Palace i efekt nowej miotły to jest coś znanego, to jest coś, co oczywiście może nam się przytrafić. Po drugie, wygrali teraz z Burnley trzy zero, no ale no ludzie kochani, to było Burnley, które grało dwie trzecie meczu w, w, w dziesiątkę, czyli Palace grało w jedenastu na dziesięciu, a grając przeciwko Burnley nawet w jedenastu na jedenastu, to przecież nie jest jakieś najtrudniejsze zadanie na świecie. Generalnie jeśli chodzi o Orły, no to oni w ostatnich sześciu spotkaniach stracili goli piętnaście, ale w to wliczone jest też to czyste konto z Burnley, więc, więc cofając się przed ten mecz z ekipą Kompany'ego, no to tracili średnio trzy gole na mecz. Ponadto mają potwierdzone spotkanie w kolejce numer dwadzieścia dziewięć i gdzie też w sumie jest duż, duża szansa na to, że zawodnik Spurs, którego wybierzemy, będzie naszym kapitanem. Jest też w ogóle szansa, że kapitanem będzie czy to Son, czy Richarlison, czy Maddison na kolejkę numer trzydzieści, bo oni wtedy zagrają mecz domowy z Luton. A to będzie kolejka, gdy Manchester City zmierzy się z Arsenalem, więc wypadną nam prawdopodobnie opcje z opaski jak Haaland czy Saka, także będziemy szukać prawdopodobnie wtedy jakichś różnic. Zatem kogo byśmy wybrali? Czy Sona, czy Richarlisona, czy Maddisona? To myślę, że jakieś małe argumenty znajdziemy przy każdym. Son to jest gracz, który ma po pierwsze rzuty karne, po drugie ma najbardziej pewne minuty, E, po trzecie to jest gracz, który operuje na totalnej, do, na totalnie niemożliwej skuteczności, jeśli chodzi o wykorzystanie setek. W tym sezonie ma bodajże osiem na jedenaście wykorzystanych, naprawdę bardzo dobrze. Ale przy Richarlisonie mamy takie coś, że po pierwsze kosztuje siedem jeden, czyli jest dwa i pół miliona tańszy niż Son. E, po drugie zdobywa bardzo dużo punktów, średnio na dziewięćdziesiąt minut w tym sezonie siedem przecinek jeden, Son zdobywa siedem zero, więc to nie jest jakaś wielka różnica, ale zawsze to jest na plus. E, Richarlison to jest też gracz, który zdobywa najwięcej goli i najwięcej oczekiwanych goli na dzie-, na dziewięćdziesiąt minut i również miał najwięcej strzałów i najwięcej setek. Co do Maddisona, to tutaj oczywiście kreacja, czyli najwięcej asyst, najwięcej oczekiwanych asyst, najwięcej wy-, wykreowanych okazji, więc, y, tutaj nic, nic, co by nas ewentualnie zaskoczyło. Więc jakbym miał podsumować tą trójkę, to Maddison byłby, byłby mimo wszystko na trzecim miejscu, bo skoro w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut w tym sezonie on zdobywał średnio po około półtorej punkta mniej niż Richarlison czy Son, no to widzimy, że w teorii może być gorszą opcją. Przy Richarlisonie może pojawić się oczywiście, oczywiście ten argument minut, bo skoro mają pełny skład, no to Richarlison już tam zagrał około te siedemdziesiąt minut, co raczej, raczej powinno być normą, raczej czymś, do czego powinniśmy się przyzwyczaić, przyzwyczaić biorąc, biorąc Bra-, Brazylijczyka, bo tych opcji, jeśli chodzi o ofensywę Spurs, jest naprawdę dużo. Więc jeśli chcemy kogoś, kto będzie miał pewne minuty, pe-, pewne punkty raczej też, bo Son w tym sezonie zdobył dwanaście goli i sześć asyst, to prawdopodobnie pójdziemy w Sona, bo też argumentem kasy nie będziemy się sugerować, gdyż po pierwsze nie mamy Salaha, czyli to już nam, e, mówi o tym, że prawdopodobnie mamy dość dużo kasy w budżecie. No i po drugie będziemy sprzedawać Kevina De Bruyne, zatem i tak czy siak tej kasy będzie całkiem sporo, stąd nie powinno być to jakimś wielkim problemem. Także podsumowując ten wątek, najpewniej jest wziąć, e, Sona. Richarlison ostatnio dawał świetne punkty, ale to jest taki gracz, do którego nie będę chyba nigdy przekonany, jeśli chodzi o wierzenie w niego na dłuższą metę, więc wybaczcie moje uprzedzenie. Także jeśli macie jakieś inne zdanie, to oczywiście daj, dajcie znać w komentarzu, tym bardziej, że oczywiście Richarlison jest po serii, gdzie miał tam w sześciu czy siedmiu spotkaniach siedem czy osiem bramek, więc po prostu strzelał więcej niż miał spotkań. Także Richarlison to, to też jest świetna opcja i pewnie jeśli będziemy szukać zamienników za Hwanga, to być może bardziej będziemy sięgać w kierunku Richarlisona, bo nie każdy będzie miał kasę na Sona. Ale jeśli już mówimy o ewentualnych zastępstwach za Hwanga, no to mamy takich dwóch innych graczy. Mamy, e, takiego gracza, który gra na skrzydle i ma niepewne minuty, i mamy takiego gracza Aston Villa, który jest defensywnym pomocnikiem i nie zdobywa goli. No i ten, ci gracze tak się, tak się jakoś składa dziwnie, że ten, który nie ma minut, zagrał dziewięćdziesiąt minut i, i zdobył dwanaście punktów, a ten, który jest defensywnym pomocnikiem, też zagrał oczywiście dziewięćdziesiąt minut, bo to akurat u niego przecież norma, no ale przy okazji z tej pozycji defensywnego pomocnika zdobył dwa gole i to z gry. Więc mówimy tutaj oczywiście o Leonie Bailey, Baileyu, Bailey i Douglasie Luizie i są to generalnie gracze, którzy, jeśli porównamy sobie ich liczby, są totalnie równi. Generalnie jeśli zobaczymy, zobaczymy sobie na planszę, to po pierwsze widzimy coś nowego. Zamieściłem tutaj też również średnie pozycje zawodników w ostatnich trzech kolejkach.
Żółty jest Douglas Luiz i biały jest Leon Bailey, więc możecie sobie zobaczyć, na jakich pozycjach średnio operują ci zawodnicy. Myślę, że to jest ciekawa zmiana, którą będę wprowadzał na kolejne plansze. Taki kolejny fajny pogląd po prostu, który dorzuca nam ciekawą, ciekawą kolejną statystykę, czy no nie wiem, pogląd, powtórzę jeszcze raz to słowo, ale nie będę tutaj kminił jakoś bardzo. W każdym wypadku plansza wygląda moim zdaniem dużo lepiej, gdy dodaliśmy po prostu ten element. W każdym razie, jeśli zobaczymy sobie na ostatnie pięć spotkań, to tak naprawdę mimo tego, że Leon Bailey, Leon Bailey grał mniej minut, no to tak naprawdę liczbowo, punktowo to wygląda mniej więcej to samo, bo Bailey zdobył punktów trzydzieści, a Douglas Luiz zdobył punktów trzydzieści trzy. Bailey zdobył dwa gole, trzy asysty, Douglas Luiz zdobył trzy gole i asystę. Jeśli chodzi o takie argumenty inne, bo przy Douglasie Luizie musimy pamiętać oczywiście o tym, że to jest gracz, który jeśli zdobędzie czy bramkę, czy asystę, to prawdopodobnie również dostanie jakieś za te punkty bonusowe. Trzeba też pamiętać, jeśli chodzi o Douglasa Luiza, że on zdobył w tym, w tym sezonie chyba dziewięć bramek czy coś takiego, już dziewięć bramek i osiem czy dziewięć padło na własnym stadionie, więc, więc jeśli chcecie go kupić teraz, to pamiętajcie o tym, że na najbliższe trzy spotkania aż dwa razy grają na wyjeździe, więc to może być ewentualnie argument przeciw Brazylijczykowi. Oczywiście tak troszkę pół żartem, pół serio. Co do Baileya, no to yy, to był taki pierwszy mecz chyba w tym sezonie, gdy Leon Bailey zagrał dziewięćdziesiąt minut, albo drugi. W każdym razie pierwszy od kiedy mam go w składzie, a mam go gdzieś tam pewnie od siedmiu ośmiu kolejek, gdy Leon Bailey zagrał dziewięćdziesiąt minut, no i jestem z tego dumny. Jestem z tego dumny, że Leon Bailey zagrał pełne spotkanie i w związku z tym liczę na to, że gdzieś w kolejnych meczach również będzie łapał tą, tą większą liczbę minut. Ale oczywiście jeśli chcemy skupić się na pewności, no to Douglas Luiz tutaj wygrywa, Douglas Luiz ma rzuty karne, Douglas Luiz gra zawsze po dziewięćdziesiąt minut, a oczywiście Aston Villa gra jeszcze w europejskich pucharach, zatem gdzieś tam po prostu jakieś małe rotacje w przypadku Baileya się pojawią. Więc jeśli chcemy pewniaka, to bierzemy Douglasa Luiza i się nie zastanawiamy, tym bardziej, że te liczby, jeśli chodzi o Baileya i Luiza, wyglądają dość podobnie. W ostatnich pięciu meczach Douglas Luiz miał siedem uderzeń, w tym trzy setki, Bailey jedenaście uderzeń, jedna setka. Jeśli chodzi o kreację, to oni wyglądają identycznie, po jedenaście wykreowanych okazji i trzy setki. Także sugerując się też tym, że Douglas Luiz ma stałe, stałe fragmenty gry, sugerując się tym, że ma pewne minuty, sugerując się tym, że ma rzuty karne, po prostu wydaje się, że może być lepszą opcją. Po stronie Baileya oczywiście jest to, że gra dużo wyżej, może być teoretycznie bardziej wybuchowy i jeśli oglądacie spotkania Aston Villa, to widzicie, kto jest w lepszej formie. Ja mam Baileya, się z tego cieszę, ale myślę, że jeśli bym komuś polecał transfer, to jednak bezpiecznie byłoby pójść w Douglasa Luiza. A czy bezpiecznie jest pójść w Kudusa czy w Bowena? No i myślę, że tutaj ta plansza, po pierwsze, gdybym nagrywał ten materiał w niedzielę, pewnie by się nie pojawiła nawet. No i w sumie pojawia się, się w związku z tym, że Brentford przegrało dwa do czterech z West Hamem. Z West Hamem, gdzie hat-tricka zdobył Jarrod Bowen. No i w sumie ciężko byłoby w tym momencie debatować nad tym, czy kupić Bowena, czy Kudusa. Nie wiem, jakie fikołki musiałbym robić w tym momencie, żeby, nie wiem, próbować was, próbować was namówić do tego, żeby jednak wziąć Kudusa, a nie Bowena, który świeżo jest po hat-tricku i świeżo po dwudziestu punktach fantasy. Więc szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o West Ham, to moja taktyka jest taka, że ja bym jeszcze poczekał to spotkanie z Evertonem, dałem się wyszaleć, no bo w sensie oczywiście to, to jest stricte chyba dla graczy, którzy Czułem tych zawodników na kolejkę numer dwadzieścia dziewięć, bo ci, ci co grają free hita, raczej i tak nie postawią na West Ham, ale Bowen to jest w ogóle gracz, który w tym sezonie chyba zdobył y, czwartą najwyższą liczbę punktów wśród pomocników, nie, przepraszam, piątą. Piątą najwyższą liczbę punktów wśród pomocników, więc y, ja miałem go wcześniej, później sprzedałem, zaczął blankować, a teraz wydaje się, że może znowu wrócić na tą swoją zwycięską serię, więc chyba będę musiał go ponownie kupić. Tak jednak już skupiając się typowo na argumentach, to wydaje mi się, że najlepiej poczekać na, przeczekać to spotkanie z Evertonem i ewentualnie kupić tych zawodników na kolejkę numer dwadzieścia osiem na spotkanie z Burnley. I w sumie tak jeszcze co do West Hamu, to lubię, lubię tą statystykę, że gdy nie było Lukasa Paquety, to dostawali wszystko totalnie po dziurze, dostawali naprawdę bardzo mocno, bo w sześciu spotkaniach, gdy nie było Paquety, oni przegrali trzy mecze i trzy zremisowali, zdobyli w tych spotkaniach łącznie trzy bramki i te, te bramki dwie padły z Sheffield i jedna padła z Bournemouth, poza tym, poza tym była totalna lipa. Wrócił Paqueta i nagle, nagle wygrali cztery dwa, choć oczywiście jeśli oglądali, oglądaliście to spotkanie, albo jeśli oglądaliście chociaż bramki, no to Paqueta udziału przy golach nie, nie miał, nie, nie miał, nie miał w ogóle jakiegoś większego udziału, jeśli chodzi, jeśli chodzi o to spotkanie, więc szczerze, szczerze powiedziawszy, można się śmiać, że nie wiem, Lucas Paqueta może im jakoś tańczy w szatni, czy, czy coś takiego, zabawia tych zawodników, wpływa na, wpływa na morale i te wyniki przychodzą, no bo widzimy, że gdy był Paqueta, to, to, to wyniki były, Paquety nie było, wyników nie było, wrócił nagle zwycięstwo cztery dwa z Brentford, więc naprawdę fajnie. Na koniec jeszcze przejdę do zawodników, którzy ewentualnie byliby na orbicie zainteresowań graczy, którzy grają free hita w kolejce numer dwadzieścia dziewięć. I myślę, że takich dwóch topo-, topowych zawodników, trochę różnicowych, to byłby Luis Diaz i Odegaard. Luis Diaz w ogóle musi się podobać, bo Kolumbijczyk w ostatnich pięciu spotkaniach zdobył punktów trzydzieści osiem, zdobył trzy gole, zdobył trzy, zdobył trzy asysty, miał expected goals trzy przecinek sześć i w ogóle jego expected goals involvement na dziewięćdziesiąt minut, nie, albo na start, wynosi zero przecinek osiem. Także naprawdę bardzo fajnie wygląda Luis Diaz, wziął na barki totalnie brak Salaha i mimo wszystko, mimo tego, że wrócił już Salah, Darwin, w sensie wrócą niedługo, albo na kolejkę numer dwadzieścia siedem, albo na kolejkę numer dwadzieścia osiem, prawdopodobnie, raczej na kolejkę numer dwadzieścia osiem mi się wydaje, no to i tak czy siak Kolumbijczyk powinien utrzymać skład, bo te takie najbardziej pewne minut ofensywne trio to oczywiście Luis Diaz, Darwin oraz Salah, więc tutaj nie mamy takiego, takiego argumentu z minutami, w sensie odszedł nam w momencie, gdy kontuzji doznał Jota, więc Lucho Diaz wydaje się naprawdę bardzo ciekawą opcją, tym bardziej, że w, ty-, w, tym, w tych ostatnich pięciu spotkaniach miał aż siedem setek. To jest naprawdę totalnie duża liczba. No i takie przeciwieństwo jednak Odegaarda, no bo Odegaard w ostatnich pięciu spotkaniach miał zero setek i mimo tego, że ma taki jeden dość potężny argument, czyli spotkanie, spotkanie z Sheffield w najbliższej kolejce, to jednak wciąż wydaje się, że Lucho Diaz powinien być lepszą opcją niż Odegaard. Chociaż Odegaard oczywiście też może być spoko, ma pewny skład, e, wykonuje stałe fragmenty gry, gdzieś tam rzuty rożne czasami, chociaż w sumie ostatnio mniej. Ostatnio Declan Rice i Saka wykonują, więc, e, Ten, ten argument odchodzi, przepraszam, tego już nie ma. Rzutów karnych chyba też już nie ma. Ostatnio Bukayo Saka zaczął je wykonywać, więc generalnie dużo, dużo tych argumentów więcej znajdziemy po stronie Luisa Diaza i tak bym to podsumował. Oczywiście jest też Cole Palmer, jeśli ktoś go sprzedał, to też będzie taka opcja, gdy gramy free hita w kolejce numer dwadzieścia dziewięć, więc to by było na szybko tyle. Ja muszę szczerze powiedzieć, szczerze powiedziawszy tak pomału kończyć, bo zaraz muszę wychodzić do pracy, myślę, że i tak już będzie dość duża walka z czasem i nie wiem, co z montażem zrobię, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy ten, czy ten materiał nie poleci później, chyba że gdzieś tam się dogadam, może w pracy albo komuś wcisnę, żeby to zmontował. W każdym wypadku jeszcze taki, takie dwa szybkie tematy. Dzika karta. Z dziką kartą bym poczekał raczej na kolejkę numer dwadzieścia osiem co najmniej, bo po pierwsze nie mamy teraz Salaha, a jeśli chciałbym budować dziką kartę, to raczej już z myślą, żeby mieścić i Salaha, i Haalanda, więc to był taki argument dość mocny, tym bardziej, że ta kolejka numer dwadzieścia siedem to nie jest nic znaczącego, bo nie wiem, nie ma podwójnych kolejek, nie ma jakichś tam wielkich mijanek w kalendarzu, że gdzieś tam nagle po prostu komuś się zaczyna zła seria i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że lepiej poczekać i takie byłoby moje stanowisko, które ewentualnie jak się zmieni, to powiem o tym we Flashu czy w Deadline Live. Co do Flasha, no to tam też oczywiście będzie analiza kapitana. Tutaj w dylematach dzisiaj już nie zdążę w ogóle nic powiedzieć, ale muszę tylko powiedzieć, że gdybyśmy rozmawiali o tym znowu gdzieś tam w poniedziałek, w, to, w poniedziałek czy w niedzielę, bo ja celowo nie nagrywałem tego materiału wcześniej, gdyż po prostu wolałem poczekać na ten Puchar Anglii, no to gdybyśmy rozmawiali na przykład w niedzielę czy poniedziałek, to może mógłbym powiedzieć, że nie wiem, że Haaland to słaba, słaba opcja czy coś takiego, jeśli chodzi o wybór opaski, że lepszy będzie Watkins czy Saka, ale system, system nam się niejako zresetował, gdyż yy, pewien Norweg zdobył pięć bramek w meczu z Luton, więc wiele wskazuje na to, że i tak duża część opasek poleci na jego bark, yy, tym bardziej, że on w meczach z United, w, w trzech meczach z United zdobył bodajże pięć goli i trzy asysty. Nie wiem, czy to są dokładne liczby, bo jeszcze się na tyle nie przygotowywałem, tak mi się tylko, tylko kojarzy. Po prostu wydaje mi się, że i tak czy siak duż, dużo opasek pójdzie na Haalanda, choć ja prawdopodobnie pójdę czy w Sakę, czy w Watkinsa. Więc jeszcze raz zapraszam na Hot or Not Flash, które będzie we w piątek, w piątek po konferencjach prasowych około godziny osiemnastej. Deadline Live będzie o trzynastej trzydzieści w sobotę. Więc jeszcze raz zapraszam na kolejne transmisje, być może jeszcze odpalę jakiegoś streama właśnie odnośnie bardziej strate- strategii i tak dalej, i tak dalej, ale tego nie obiecuję, więc ja zmykam do pracy, dajcie znać, co wy robicie w tym momencie, czy, czy może też w pracy jesteście, czy w jakich warunkach mnie słuchacie. Fajnie o tym ostatnio Jonasz fajn, fajną taką zagadkę rzucił, może nie zagadkę, tylko pytanie. Ciekawe w sumie jest to, w jakich oko- okolicznościach słuchacie tych odcinków, więc zostawcie łapkę w górę, jeśli lubicie moje materiały, a ja zmykam i słyszymy się jutro i pojutrze. Na razie.